Cześć, z tej strony Profesor Cube i dzisiaj Wam pokażę, jak ułożyć kostkę Rubika pyraminx. Jeżeli jesteście nowi na tym kanale, zasubskrybujcie kanał i dajcie łapkę w górę. No to zaczynajmy. Dobra, zacznijmy od podstaw. Na kostce są narożniki, centry i krawędzie. Narożniki to są te na górze, centry to są te pod narożnikami, a krawędzie to są te obok centrów. Więc jeszcze raz. Narożniki, centry, krawędzie. Dobra, ja sobie pomieszam kostkę. Dobra, już sobie pomieszałem kostkę. Pierwszym etapem jest odwrócenie wszystkich narożników. Więc sobie je obrócę tak, żeby pasowały z tym kolorem. Tak, tutaj niebieski, tutaj niebieski i kolejna ścianka. Jest, już jest, wszędzie jest. Dobrze. Drugim etapem będzie ułożenie spinjitzu na kostce, byle jaki kolor. Ja sobie zrobię niebieski. Nie zawsze się da ułożyć to spinjitzu. O, tak jak widać mam dwa niebieskie, to tylko wystarczy górę przekręcić. Ale nie. Nie wystarczy. Czasami jest tak. Ale musimy zrobić tak, żeby tutaj był czerwony i czerwony, albo zielony i zielony. Szukamy naszego górnego narożnika z naszym centrem. On jest tutaj. Co muszę zrobić? Muszę go wziąć na sam dół, żeby był pod tymi niebieskimi narożnikami i centrami. I robię tak. Ten przekręcam raz i mam zrobione dwa czerwone. I teraz wystarczy przekręcić na górze, jak widać mam. Na każdej ściance mam spinjitzu. Może nie być na każdej, bo może być w tę stronę przekręcone, ale to wystarczy przekręcić i widać, na każdej stronie jest przekręcone.
Dobra, teraz trzeba ułożyć byle jaką ściankę na kostce. Ja sobie ułożę niebieski. Niebieski trzeba trzymać na dole, czy jaki kolor układacie. I szukamy niebieskiego na górze kostki, czyli tutaj. Też mam niebieski tutaj. Niebieski jest też żółty. To jest krawędź. I jak wkładamy krawędź na prawidłowe miejsce? Robimy algorytm. Oto taki. Dół, dół, góra, góra. Czy wstawiło się? Tak, wstawiło się. Kolejny mam niebiesko-zielony. Jeszcze jedna rzecz. Ten niebiesko-zielony, który ja mam, albo inny, każdy musi tak być, musi być tak, obok swojego koloru. I znowu robimy ten algorytm. Dół, dół, góra, góra. Chodź, włożył mi się. I ostatni niebiesko-czerwony mam. I podkładam obok czerwonego i robię algorytm. Dół, dół, góra, góra. Jak widać, mam jedną ściankę i kolejną. Przekręcamy tak, żeby było nadal to spinjitzu. I patrzymy, która ścianka jest najlepiej ułożona. Jak widać, u mnie to nie jest zielona, ponieważ tutaj jest zielony, ale powinien być tutaj, bo tutaj jest zielono-czerwony, co nie. Tak. Ja sobie zrobię i tak niebieski. Niebieski trzymamy na dole i szukamy jakiegoś, którego chcemy wstawić. Ja sobie wstawię żółto-zielony, więc wstawiam go tym algorytmem. Dół, dół, góra, góra. Jak widać, wstawiłem go, tak, ale ta ścianka, którą zrobiłem, mi się popsuła. Ale nie przejmujemy się tym, bo to się naprawi. Tak, i kolejna. Zielono-czerwony potrzebuję. Widać, tutaj mam zielono-czerwony i robię ten algorytm. Dół, dół, góra, góra. Jak widać, prawie kostka ułożona. Wystarczy jedno przekręcenie i jest kostka ułożona. Jak widać, niebieska ścianka się naprawiła, a wszystkie inne się ułożyły. Jeżeli się nauczyliście, dajcie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał. Pa!